Trenerze, podsumuję to tak, mam wrażenie, że los dzisiaj oddał wam to, co zabrał wam przed rokiem.
No pewnie tak, ale los to też trzeba docenić umiejętności Wojtka, który dzisiaj fantastycznie bronił. No tak. Oczywiście na pewno przeciwnik miał więcej sytuacji od nas, no ale no to jeśli chcesz przejść puchary, grając z pierwszoligowym zespołem, no to musisz mieć odrobinę też szczęścia w tym wszystkim, ale też mądrości, bo mówię, jeśli jak już zeszliśmy niżej do obrony, zaczęliśmy tak, skupiliśmy się na tej, to tak obronie to tak przeciwnik już nie miał nie wiadomo jakiej sytuacji, także duża robota chłopaków, duża mądrość też i no też strzeliśmy dwa gole. Też powinniśmy, myślę, patrząc z naszej perspektywy, strzelić jeszcze tam, myślę, z dwa, ale oczywiście przeciwnik miał więcej, miał rzut karny. Tego potrzebujesz w pucharach, cieszymy się, sny się spełniają.
Z pana perspektywy, co się zmieniło w waszej grze między drugą połową spotkania a pierwszą połową dogrywki? Bo Lechia wyglądała, miałem wrażenie, zupełnie inaczej. Paradoksalnie lepiej, mimo że mieliście już więcej minut, tak, w nogach.
No o tym mówię. Dokładnie, dokładnie, bo ten mecz w drugiej połowie był szalony, to były dwa ognie. My po przechwycie piłki chcieliśmy szybko zbudować, goście po przechwycie piłki chcieli szybko strzelić bramkę i ten mecz był taki w dwie strony, jak to nazywam, dwa ognie. Powinniśmy bardziej szanować piłkę, zmieniać ciężar gry. Kilka razy się to udało, a w tej dogrywce obniżyliśmy, zmieniliśmy ustawienie, nastawiliśmy się na krycie strefowe, na szybki atak, to nam dało też bramkę na 2-1 i to już przeciwnikowi jest na pewno trudniej i już nie miał takich sytuacji, także, ale dużo to kosztowało też zawodników zdrowia teraz. Liga, Boże Święty, co to będzie?
To w kolejnej rundzie Lech czy Raków?
Legia Warszawa, tak, jak marzymy, to Legia Warszawa.